Automatyczna skrzynia biegów to bardzo precyzyjne i skomplikowane urządzenie. Od użytkownika wymaga więcej troski i dbałości niż zwykła tradycyjna manualna skrzynia biegów. Dużo usterek spowodowanych jest właśnie nieprawidłową eksploatacją lub niewiedzą samych użytkowników. Przede wszystkim zapominamy o wymianach oleju. Olej zużywa się, tak samo w skrzyni manualnej, jak i w automatycznej, jednak serwisy twierdzą, że w automatycznych skrzyniach biegów nie wymienia się oleju. Jest to błąd. W automatycznych skrzyniach biegów należy wymieniać olej co sześćdziesiąt tysięcy, siedemdziesiąt lub w starszych skrzyniach, gdy, gdzie stosowany jest olej mineralny, co trzydzieści czterdzieści tysięcy. Należy pamiętać, że auta ze skrzynią automatyczną nie powinny ciągnąć ciężkich ładunków czy innych samochodów. Zmieniając kierunek jazdy, musimy samochód zatrzymać, włączyć bieg, odczekać chwilkę i dopiero wtedy ruszać. Taka procedura zapobiega nadmiernemu zużywaniu przekładni planetarnych i sprzęgła hydrokinetycznego.